Dzień szósty, środa 8 września. Czytamy w Słowie Bożym w liście do Rzymian, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Rzeczywiście wiele razy widzieliśmy, jak w życiu Chrystusa, w życiu świętych, Pan Bóg zawsze wspomaga słabych ludzi, którzy bardziej ufają Bogu niż swoim możliwościom. Dzisiaj, kiedy wspominamy narodzenie Najświętszej Marii Panny, widzimy, jak ona, zaufawszy Bogu, doznała wielorakiej pomocy. Wszyscy znamy z historii to słynne powiedzenie kardynała Wyszyńskiego: wszystko postawiłem na Maryję. On doświadczył tego po stracie matki, że wtedy, gdy w jego sercu pojawił się wielki żal, powiedział: Maryjo, ratuj, i ona uratowała jego życie. I potem, kiedy jako zwierzchnik Kościoła doświadczył wielkiego ataku zła, też zawołał: Maryjo, ratuj Polskę, ratuj chrześcijaństwo, ratuj nas. Maryjo, zawierzamy Ci siebie. I rzeczywiście ta głośna modlitwa: Boże, ratuj nas, Boże, pomóż nas, przecież tak bardzo Cię kochamy, ta modlitwa została wysłuchana. Kardynale Wyszyński, naucz nas wielkiej miłości do Maryi, naucz nas wielkiej miłości do Boga, byśmy w Bogu bardziej pokładali nadzieję niż w naszych siłach.